Chodź, pokażę Ci świetny jacht, który powstał ze stoczni Frauscher we współpracy z Porsche. Zaczynając od rufy, mamy tutaj napęd elektryczny o mocy 400 kW, pozwalający rozpędzić tą jednostkę do 90 km na godzinę. Następnie spory materac słoneczny dla dwóch osób wraz z cup holderami. Idąc dalej, mamy tutaj szeroką kanapę dla trójki gości wraz z lodóweczką. Następnie dwa fotele od Porsche oraz zaprojektowana przez nich cała deska rozdzielcza. No i na stanowisku sterowym mamy tutaj elektroniczne manetki oczywiście oraz ster strumieniowy, no i dwa duże plotery. Na pokładzie znajdziemy również dwuosobową małą kabinę, która jest bardzo ładnie wykończona oraz oświetlona. Na dziobie znajdziemy przyjemną przestrzeń do odpoczynku oraz elektrycznie wysuwaną kotwicę. Jacht ten występuje w dwóch wersjach. Jedna z kabiną z zabudowanym dziobem oraz druga z otwartą częścią dziobową. Mamy jedynie 25 sztuk dostępnych na całym świecie na każdą z wersji.